Cairne, karawana nie zdąży się przeprawić.
Niechaj na tych nędzników spadnie zasłużony gniew Matki Ziemi. Nie będą nas więcej niepokoić, a ty, młody wodzu, możesz ruszyć w swoją drogę.
Chyba do żadnego innego bohatera uniwersum tak mocno nie pasuje nasze stare powiedzenie: stary, ale jary. I chociaż w tekstach z Warcrafta trójki może i czasami narzeka na łamanie w kościach, to pomimo prawdziwie starczego wieku, czyli aż stu siedmiu lat w momencie śmierci, jest również prawdziwym koksem, wręcz śmiertelnym tytanem, z którego siłą i doświadczeniem musieli liczyć się nawet tak sprawni wojownicy jak Gromasz Piekłorycz, czyli Gromasz Hellscream. Mowa oczywiście, <laughs> jak możecie zresztą usłyszeć we wstępie, o Cairnie, ojcu Bane'a, wodzu taureńskiego plemienia Krwawego Kopyta i przyjacielu wodza hordy Thralla, Cairnie Krwawe Kopyto, czyli Cairnie Bloodhoofie. Pierwszy z tych dobrych i prawdziwych bohaterów Warcrafta, który poległ w World of Warcraft, co dla mnie osobiście było wtedy prawdziwym szokiem. Jednak w tym uniwersum, nawet pomimo jego złagodzenia w ostatnich latach, śmierć i tak czyha na każdym kroku. Niewiele wiemy o młodości Cairna, poza tym, że cieszył się powszechnym szacunkiem, a jego lud podziwiał nie tylko jego fizyczną siłę i umiejętności bojowe, ale także mądrość i rozwagę. W dniu, w którym przejął przywództwo nad plemieniem, zabrał na swoje barki nie tylko metaforycznie bezpieczeństwo i dbanie o dobrobyt wszystkich Taurenów, ale i dosłownie ciężar drewnianego totemu symbolizujący jego lud. Wręczono mu również runiczną włócznię Krwawego Kopyta, ceremonialną broń wodzów plemienia, która była przekazywana między wodzami już przez dwadzieścia pokoleń. Runy, które gęsto pokrywały broń, opowiadały niejedną historię, bowiem każdy wódz spisywał na niej w runach swoje własne dzieje. Niestety Cairnowi miało nie być dane dokończyć jego własnej opowieści.
Włócznia, poza bezcenną wartością historyczną i kulturową, była pobłogosławiona przez taureńskich szamanów, dzięki czemu nie tylko zawsze trafiała celnie, a jej ciosy były niezwykle szybkie, ale też mogła ranić niematerialne istoty. Już jako wódz Cairne razem ze swoją partnerką o imieniu Tamala doczekał się syna, któremu nadali imię Baine. Gdy Tamala zmarła, Baine stał się jedyną pociechą Cairna i nadzieją w trudnych czasach, bo były to naprawdę trudne czasy. Plemię Cairna żyło w pustkowiach, czyli Barrensach, jałowej krainie, w której każdy dzień był walką o przetrwanie. Nie tylko z powodu ubogiej flory i fauny, ale także przez częste ataki centaurów. Taureni byli pokojowym ludem, żyjącym w zgodzie z Matką Ziemią, którą czcili i którą Cairne darzył głębokim szacunkiem. Centaury natomiast kochały wojaczkę i dręczyły Taurenów szybkimi napadami i rozbojami. Gdy częste ataki na ziemię Taurenów dodatkowo zaczęły przetrzebiać okoliczną zwierzynę, Cairne zaczął układać plan zapewnienia bezpiecznej przyszłości nie tylko dla swojego ludu, ale także dla innych plemion Taurenów. Jego marzeniem było zbudowanie nowej ojczyzny wśród zielonych i bujnych łąk krainy Mulgore. Jednak przenosiny całego plemienia razem z całym dobytkiem, nie mówiąc już o starcach i dzieciach, było bardzo ryzykowne. Poruszająca się w żółwim tempie karawana byłaby zbyt łatwym celem dla szybkich i mobilnych centaurów. Oczywiście Taureni byli koczowniczym ludem, więc nigdy długo nie gościli w jednym miejscu, ale ich podróże odbywały się na niewielkie odległości w granicach jednej krainy, a tu była mowa o znacznie większej odległości i to przez niebezpieczne tereny. Z realizacją swego marzenia Cairne musiał czekać aż do czasów trzeciej wojny, gdy do wybrzeży Kalimdoru przybyły statki, na pokładzie których znajdowała się horda Thralla. Orkowie podążali zgodnie ze wskazówkami tajemniczego proroka, ale poza enigmatycznym zdaniem, że w Kalimdorze znajdą swoje przeznaczenie i zbawienie, nie wiedzieli nic poza tym. Zapuszczając się w głąb krainy, natknęli się na ślady walk Taurenów z centaurami, a chwilę później na samego Cairna, pomagając mu w pokonaniu przeciwników. Stary wódz Taurenów był pod wrażeniem siły i waleczności orków, a młody wódz mocno go intrygował. Od razu dostrzegł w Thrallu mądrego i honorowego wodza o wrażliwym sercu. Jednak ich rozmowa musiała poczekać, gdy Cairne dowiedział się od Thralla o zaobserwowanej grupie centaurów, która podążała na północ.
Tauren z przerażeniem pojął, że wrogowie wykorzystali jego nieobecność i planowali przypuścić atak na jego wioskę. Thrall nie mógł oczywiście zostawić starca w potrzebie i poprowadził za nim swoich wojowników. Wspólnie z łatwością rozbili siły centaurów. A wdzięczny Cairne opowiedział Thrallowi legendy o wyroczni, która mogłaby wskazać mu dalszy cel jego wyprawy. Młody wódz zgodził się w zamian za informację eskortować karawanę Taurenów w czasie ich podróży do Mulgoru. Marzenie o nowej, bezpiecznej ojczyźnie dla Taurenów miało się w końcu ziścić. Po dotarciu na miejsce Cairne skierował hordę na północ, w stronę szczytu Głazoszponu, czyli Stonetalon, który w pierwszym przekładzie Warcrafta trójki znacie jako bodajże szczyt kamiennego pazura. Po dotarciu do podnóża góry Thrall ze zdziwieniem ujrzał Cairna na czele jego najlepszych taureńskich wojowników. Okazało się, że stary wódz uznał, że wciąż ma u Thralla i jego ludu dług do spłacenia, a ten zamierzał spłacić krwią. Dołączył do orków i wspólnie ruszyli na szczyt. Znajomość okolicznej flory i fauny przez Cairna okazała się równie bezcenna, co silne ramiona Taurenów. To Cairn wskazał orkom walczące z harpiami wiwerny, które wedle wszelkich prawideł fantasy wyglądają jak mantykory, ale to tak na marginesie. Ważnym jest, że to dzięki uwadze Cairna orkowie zyskali groźne, wytrzymałe i przede wszystkim wierne latające wierzchowce. Już wewnątrz jaskini Thrall i Cairn musieli się rozdzielić, ale obaj szczęśliwie dotarli do wyroczni, którą okazał się wcześniejszy, znany orkom ze wschodnich królestw prorok. Obok niego stała Jaina Proudmoore, co niemal doprowadziło do walki, bowiem Przymierze i Horda do tej pory byli dla siebie śmiertelnymi wrogami. Prorok, który tak naprawdę był wskrzeszonym ostatnim strażnikiem Tirisfal Medivhem, przekonał ich do odłożenia broni i połączenia sił w walce ze wspólnym wrogiem, płonącym legionem. Cairn wsparł Thralla również w konfrontacji z Gromaszem Piekłoryczem, gdy ten znalazł się pod urokiem klątwy krwi Mannoroth. Wspólnie obezwładnili wodza wojennej pieśni, doprowadzając go do Jainy Proudmoore, która razem z kapłanami, czarodziejami i szamanami zdołała usunąć krwawą mgiełkę wściekłości z jego myśli. Tauren i jego wojownicy wsparli również Thralla w ostatecznej bitwie o górę Hyjal, a po wygranej pomogli orkom w budowie ich nowej ojczyzny, Durotaru i stolicy Orgrimmar. Wkrótce Cairn powrócił ze swymi ludźmi do Mulgoru, by zająć się swoim własnym ludem.
W zielonym i bogatym Mulgore Taureni w końcu mogli poczuć się bezpiecznie. Na północy krainy rozciągał się masywny płaskowyż, na którym Cairne postanowił zbudować stolicę Taurenów, Gromowe Urwiska, Thunder Bluff, gdzie mile był widziany każdy Tauren. Z czasem do Cairna miały dołączyć kolejne plemiona Taurenów i chociaż nie wszystkie w pełni zgadzały się z jego polityką, zgodnie twierdziły, że nie ma wśród nich tak mądrego i światłego przywódcy. Tak, Mulgore był zdecydowanie bezpieczniejszym miejscem od ich wcześniejszego domu, ale nie w pełni bezpiecznym. Ich dawni wrogowie nie zapomnieli o Taurenach. Centaury powróciły, a jedna z ich band porwała syna Cairna, Baina. Centaury słynęły nie tylko ze swej brutalności, ale nieraz pożerały swych jeńców, dlatego wielu uznało Baina za straconego. Utraciwszy swego jedynego potomka, Cairn popadł w głęboki letarg. Pomimo prób nikt nie był w stanie wydobyć go z depresji. Jego zastępca, Tauren Tagar, starał się wspierać Taurenów, ale wiedział, że bez swego przywódcy plemię nie przetrwa zbyt długo. Na domiar złego zdarzyło się to w momencie, gdy dawny sojusznik Taurenów, Horda, potrzebowała pilnej pomocy w walce z siłami admirała Daelina Proudmoora, który dotarł do Kalimdoru z zamiarem wybicia orków i zniszczenia ich nowo utworzonej ojczyzny. Wódz Hordy wysłał poznanego niedawno Mognatala, czyli pół orka, pół ogra Rexxara, wraz z łowcą cieni z plemienia Mrocznej Włóczni o imieniu Rokan, by zgromadzili dawnych sojuszników i wspólnie stawili opór admirałowi. Słysząc o stanie Cairna, Rexxar poprowadził swoją grupę i z pomocą taureńskiego duchobieżcy, czyli Spirit Walkera, zwącego się Bovan Wietrzny Totem, czyli Bovan Wind Totem, odnalazł grupę centaurów, która uprowadziła Baina. Młody Tauren na szczęście jeszcze żył i został doprowadzony cały i zdrowy do Cairna. Widok odzyskanego potomka, którego ten uważał za zmarłego, przywrócił mu pełnię sił. Z odzyskaną witalnością i chęcią do życia Cairn wsparł wszystkimi siłami Hordę i osobiście dołączył do bitwy, atakując przejętą przez admirała wyspę Theramore i dosłownie tratując jego ludzi. Po wszystkim Cairn ponownie powrócił do Mulgoru, ale Taureni pozostali już w bliskich stosunkach z orkami jako część Hordy. W dużej mierze to jemu właśnie, a przede wszystkim jego ludowi, należy zawdzięczać przyłączenie do hordy nieumarłych porzuconych Sylwany Bierzywiatr, czyli Sylwana z Windrunner. Po wyzwoleniu się spod wpływu króla Lisza, królowa Banshee desperacko szukała wsparcia którejś z frakcji, ale jej posłańcy do przymierza zostali wybici, jeszcze zanim byli w stanie poinformować, że nie są bezrozumnymi potworami.
Taureni byli znacznie rozważniejsi, a stary przyjaciel Cairna, druid Hamul Runiczny Totem, widział w porzuconych szansę, aby przywrócić ich światu. Dlatego też Cairn spotkał się z Thrallem i Sylwaną i na prośbę swego przyjaciela zagłosował za przyjęciem nieumarłych do Hordy. Z czasem Cairn ukończył budowę gromowych urwisk, jak i innych mniejszych osad w Mulgorze. Dla Taurenów była to ogromna zmiana, bowiem jak zostało powiedziane, do tej pory prowadzili koczowniczy tryb życia, przenosząc się z miejsca na miejsce. Większość Taurenów przyjęła z większym lub mniejszym entuzjazmem tę zmianę, ale byli i tacy, którzy otwarcie ścinali się z Cairnem, jak Magatha z plemienia Ponurego Totemu, czyli Magatha Grimtotem. Taurenka była przekonana, że to ona powinna przewodzić ich rasie, ale Cairn nie tylko nie odrzucił Magaty, ale nawet zapewnił jej lokum na wzniesieniu starszyzny, gdzie sam przebywał, święcie wierząc, że przyjaciół należy trzymać blisko siebie, ale wrogów jeszcze bliżej. Przez kolejne lata Cairn pokazał, że jest najbardziej honorowym ze wszystkich przywódców Hordy i dba o tradycje i zasady nawet bardziej od Thralla. Dlatego też, gdy krwawe elfy dołączyły do Hordy, od początku nie pochwalał ich konszachtów z demonicznymi mocami, a w konfliktach przede wszystkim liczyła się dla niego czysta i honorowa walka. Nie akceptował żadnych zdradzieckich manewrów, skrytobójstw, jak i nowoczesnych broni masowego rażenia, a swym przeciwnikom był skłonny okazywać miłosierdzie. Dlatego też tak bardzo nie podobał mu się sprowadzony przez Thralla z rubieży, czyli Outlandów, Garrosh Piekłorycz, syn poznanego lata temu Gromasza. Owszem, Cairn doceniał jego doświadczenie i zdolności bojowe, ale obok nich dostrzegał też żądzę walki, pragnienie krwi i czystą brutalność młodego orka. Dlatego też, gdy nastał wywołany przez śmiercioskrzydłego, czyli Deathwinga, kataklizm, Cairn nie mógł zrozumieć, dlaczego zmuszony, by poświęcić się szamańskim obowiązkom Thrall, zdecydował się wskazać na swe miejsce Garrosha. Thrall uważał, że Hordzie potrzebny jest bohater i fakt. Garrosh zdobył sławę na północnej grani, czyli Northrend, w czasie kampanii przeciwko królowi Liszowi. Posiadał jednak znacznie więcej negatywnych przymiotów, których Cairn nie mógł zaakceptować i od początku nie ufał Garroshowi. Pomimo tego Thrall stał twardo przy swoim i starzy przyjaciele rozstali się w niezgodzie. Nie mogli nawet przypuszczać, że nie dane im będzie spotkać się ponownie. W zamyśle Thralla Garrosh, urodzony wojownik, ale nieobeznany z polityką, miał polegać na radzie Cairna, Vol'jina i starego orczego weterana Eitrigga, ale jak dobrze wszyscy wiemy, Garrosh nie był z tych, którzy słuchają mądrych rad i łatwo przyznają się do błędu.
Już na początku swych rządów doszło do spięcia między Cairnem a Garroshem, gdy na wieść o kłopotach w Jesionowej Kniei, czyli lesie Ashenvale, i niezgodzie nocnych elfów na handel z Hordą, nowy wódz od razu miał zamiar zabrać wszystko, czego potrzebowali siłą. Cairn natomiast widział to inaczej. Może i nocne elfy nie ufały orkom, ale miały przynajmniej poprawne stosunki z taurenami, z których część należało do druidycznego kręgu Cenariusa. Cairn liczył, że jego druh, Hamul Runiczny Totem, najwyższy rangą taureński druid, zdoła osiągnąć sukces pokojową drogą. Jednak spotkanie druidów zakończyło się krwawą masakrą. Skrytobójcy wymordowali członków spotkania. Hamul jedynie cudem uniknął śmierci i przesłał Cairnowi ostrzeżenie. Gdy do starego Cairna dotarły wieści o przyzwoleniu Garrosha, by mordować niewinnych druidów, postanowił otwarcie sprzeciwić się jego rządom. Miał dość. Może i nie podobał mu się charakter i brutalność Garrosha oraz to, co uczynił z Orgrimmarem, przemieniając go w prawdziwie warowne, wojskowe miasto, którego widok tak irytował Cairna, ale z tym dało się żyć. Natomiast przyzwolenie mordowania niewinnych było już zupełnie inną ligą. To nie była nietrafiona decyzja nowego przywódcy, a zbrodnia. Dlatego Cairn postanowił wyzwać Garrosha na mak'gora. Nie chciał tytułu wodza dla siebie. Nigdy nie pragnął zaszczytów i honorów. Cairn jednak pragnął dobra hordy. Był niczym jej sumienie i głos rozsądku. Głos, na który odpowiedział Garrosh. Zgodził się na walkę, ale na najsurowszych zasadach. Walkę na śmierć i życie. Bez zbroi, bez pancerzy i uzbrojeni jedynie w jeden egzemplarz wybranej przez siebie broni. Tak naprawdę za morderstwem druidów stali członkowie sekty Młota Zmierzchu, a nie Garrosh, który na zarzuty odpowiedział, że gdyby faktycznie to on za tym stał, nie ukrywałby tego przed światem, ale otwarcie się do tego przyznał. Cairn jednak stał przy swoim. Mak'gora musiało się odbyć. Garrosh wybrał topór swego ojca, rzezimiot, czyli Gorchoł, Cairn natomiast runiczną włócznię swego plemienia. Chociaż miał na karku sto siedem lat, nie ustępował kroku swemu młodszemu przeciwnikowi. Był spokojny i rozważny, nie marnując bez potrzeby swych sił, w czasie gdy Garrosh był niecierpliwy i nerwowy. Wielu później uważało, że Cairn miał duże szanse, by zwyciężyć Garrosha, ale niestety jego runiczna włócznia nie wytrzymała miażdżących uderzeń Garrosha. Po jednym z nich starożytna broń rozpadła się na kawałki, a Garrosh zdołał zranić Cairna. Jednak nie to przesądziło o wyniku starcia. Przed walką obie bronie zostały pobłogosławione.
Toporem Garrosha zajęła się Magatha Ponury Totem i skrycie pokryła jego ostrze silną trucizną. Ta przez niewielką ranę dostała się do krwioobiegu Cairna, momentalnie pozbawiając go sił i sprawiając, że nie był w stanie nawet unieść ułamanej rękojeści swej broni. W nagłym i straszliwym momencie Cairn zrozumiał, co się stało. Został zdradzony i nie miał już sił nie tylko by walczyć, ale i utrzymać się na nogach. Mógł jedynie bezradnie patrzeć, jak Garrosh zadaje mu śmiertelny cios, niwecząc nadzieję na uratowanie hordy przed jego brutalnymi rządami. A śmierć Cairna była dopiero początkiem problemów Taurenów. Wkrótce po jego śmierci Magatha razem ze swymi zwolennikami przejęła władzę w gromowych urwiskach, mordując lojalistów Cairna niczym w prawdziwej grze o tron. Taurenka liczyła też na wsparcie Garrosha, widząc w nim użytecznego sojusznika, czy może bardziej marionetkę, ale nie doceniła orka. Na wieść o truciźnie Garrosh wpadł w szał. Wierzył, że pokonał Cairna w uczciwej walce, a Magatha mu to odebrała. Splamiła jego honor. Dlatego Garrosh nie miał zamiaru jej pomagać. Przeklął Taurenkę, życząc jej śmierci. Co prawda ta przeżyła, ale nie cieszyła się długo swoją zdobyczą. Z miasta zdołał uciec syn Cairna Baine, a następnie z pomocą przyjaciół odbił miasto, a samą Magathę i jej plemię Ponurego Totemu skazał na wygnanie. Plany zdradzieckiej Taurenki zostały udaremnione, ale zło się dokonało. Po wszystkim, zgodnie z tradycją jego ludu, ciało Cairna zostało obmyte, ciasno owinięte w wyszywany zdobiony koc i spalone na stosie, by oddać jego prochy Matce Ziemi i Ojcu Niebu. By rozwiał je wiatr, a Cairn mógł po śmierci przemierzać krainy, jak czynił to w młodości i jak czynili to jego przodkowie. Miejsce Cairna na czele plemienia zajął jego syn Baine i chociaż nie był swoim ojcem i nieraz widać było u niego zagubienie, kontynuował dzieło Cairna, w którym honor i tradycja grały pierwsze skrzypce. Teraz to Baine stał się sumieniem i głosem honoru hordy. Tylko wiecie, zapewne jak ten duch Cairna spogląda z nieba na swego syna lub przelatuje wraz z wiatrem nad jego namiotem, zastanawia się, gdzie te cholerne wnuczęta, na które tak bardzo czeka. Nawet po śmierci. Baine musi się bardziej postarać, bo przecież Majkę już ma.
Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.